Kongres to wymiana myśli, wiedzy i doświadczeń całej branży morskiej. Taka była idea powstania kongresu, który obecnie ma swoją 11. edycję. Ta edycja kongresu różni się od tych poprzednich, ponieważ zaszczycili nas bardzo zacni goście z kierownictwa polskiego rządu na czele z panem premierem. Uczestniczą w kongresie ministrowie do spraw morskich państw członkowskich Unii Europejskiej i EFTY. Też mają swoje tematy. Usłyszeliśmy bardzo ważne deklaracje polityczne, które poprzez odpowiednie zmiany aktów czy działania przekują się w określone produkty.
Jest to dla nas bardzo wyjątkowa sytuacja, kiedy właściwie najwyższe organy państwowe przybywają na Szczeciński Kongres. Jest to też dla nas bardzo ważne, że polski świat shippingowy, świat związany z portami, z gospodarką morską spotyka się właśnie tutaj. Ranga całego kongresu została bardzo podniesiona. Tematyka, która jest poruszana, jest dla nas żywotna, ma kluczowe znaczenie. Są potężne deklaracje, jeżeli chodzi o strumień pieniędzy płynący w stronę gospodarki morskiej. Organizacja, no muszę powiedzieć, że to jest co najmniej rok ciężkiej pracy. Bardzo duża praca została włożona zarówno przez nasze przedsiębiorstwo, jak i przez Zarząd Portów Morskich Szczecin-Świnoujście. Tutaj to wsparcie z obu stron wzajemne było bardzo duże.
To jest dokładnie ten moment, kiedy jako premier polskiego rządu mogę powiedzieć, że otwieramy ambitny program Polskie Morze. Polska bandera. Przywrócimy polską banderę. To jest 20 lat. 20 lat minęło od czasu, kiedy też symbolicznie statek nazywał się Ziemia Gnieźnieńska, kiedy spuszczono ostatnią polską banderę na polskim statku. To jest ta bandera. Trzeba było czekać ponad 20 lat, żeby pełną piersią, pełnym głosem powiedzieć: polska bandera wróci na polskie statki. Tak, żeby polscy marynarze, polscy armatorzy, polscy producenci mogli pracować, pływać, zarabiać pod polską banderą.
Dzisiaj będziemy rozmawiać na bardzo ważne tematy dla każdego portu morskiego w Europie. Ale jedno jest pewne. W Europie musimy trzymać się razem. Europa będzie silna siłą każdego państwa i siłą każdego portu, który znajduje się w naszych państwach. Ale także współpracą z tymi państwami, które tych portów nie mają. I dlatego kluczowa jest infrastruktura dostępu właśnie do tych portów.
Wystartował wielki projekt Polskie Morze. Odważne inwestycje, ambitny rozwój i budowa silnej biało-czerwonej marki na Bałtyku. Myślę, że te decyzje, które zostały przez premiera Donalda Tuska ogłoszone, są przełomowe. Inwestycje w budowę promów dla polskich armatorów, współpraca naszych armatorów, nowe jednostki dla naszych uczelni morskich, plany przywrócenia polskiej bandery, konkretne działania w tej sprawie już zostały podjęte. 2 dni Kongresu Morskiego i bardzo ważne decyzje dla przyszłości polskiej gospodarki morskiej.
Możemy spotkać się, rozmawiać o najważniejszych rozwojowych problemach stojących przed gospodarką morską, przed portami morskimi, przed podmiotami, które tymi portami zarządzają, ale również przed żeglugą morską. Wszyscy łączymy się dzisiaj tutaj na Kongresie Morskim. Łączą nas sprawy gospodarki morskiej, sprawy portów, sprawy żeglugi i nasza przyszłość, żeby w taki sposób się rozwijać, aby móc osiągnąć zrównoważoną niebieską gospodarkę w przyszłości.
Liczymy na to, że wszystkie te inwestycje, o których powiedzieliśmy, które trwają bądź są zaczynane, są na etapie projektowym, przyspieszą, mówiąc krótko, dlatego że czas nas goni. Nasze inwestycje portowe będą w ciągu kilku lat gotowe i nie sposób sobie wyobrazić sytuację taką, że gotowość infrastruktury portowej nie będzie się komponowała z gotowością dostępową, z sytuacją taką, że mamy dostęp do właściwych dróg asfaltowych i właściwych tras kolejowych.